Najważniejsza, absolutoryjna sesja Rady Miejskiej w Sandomierzu już za nami. Na tą uchwałę wszyscy czekali w napięciu. Burmistrz Sandomierza Marcin Marzec większością głosów radnych na dzisiejszej sesji otrzymał absolutorium. Dziś w sandomierskim ratuszu odbyła się wyjątkowa i długo oczekiwana sesja. Chodzi o sesję, podczas której włodarze poszczególnych samorządów otrzymują absolutorium, czyli jeden z najistotniejszych ustawowych środków kontroli Rady nad działalnością burmistrza w zakresie działalności finansowej. To właśnie podczas tej sesji radni miejscy piętnastoma głosami za i czterema przeciw opowiedzieli się za przyznaniem absolutorium burmistrzowi Sandomierza.
Na podstawie artykułu osiemnaście a ustęp trzy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym przedkładam wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Sandomierza w sprawie udzielenia absolutorium burmistrzowi miasta Sandomierza za dwa tysiące osiemnasty rok w celu wszczęcia procedury legislacyjnej. Z poważaniem przewodniczący Komisji Rewizyjnej.
Po przegłosowaniu już najważniejszej uchwały sesji przewodniczący Rady Miejskiej w Sandomierzu Wojciech Czerwiec pogratulował włodarzowi Sandomierza zaufania ze strony radnych oraz podjętych działań, które przede wszystkim zmierzają do rozwoju i są dobrym początkiem wspólnej współpracy. Piątkowe spotkanie radnych rozpoczęło się od debaty nad przygotowanym raportem o stanie gminy Sandomierz za dwa tysiące osiemnasty rok. Głównym punktem debaty było zadłużenie gminy, które na koniec ubiegłego roku wynosiło ponad trzydzieści sześć milionów złotych. Radni w dyskusji podjęli kilka propozycji poradzenia sobie z tym dylematem finansowym. Jak twierdzili, zła kondycja miasta spowodowana jest zbyt małym pozyskiwaniem środków zewnętrznych oraz wyludnianiem się Sandomierza. Burmistrz Marcin Marzec jednak uspokajał radnych. Jak twierdzi, rozwój miasta jest nieodłącznie związany z wydatkami, a co za tym idzie również z zadłużeniem. Wyraził nadzieję, że sytuacja finansowa miasta z biegiem czasu się poprawi.
Rozwój miasta jest nieodłącznie związany z wydatkowaniem pieniędzy na jego rozwój. Oczywiście moglibyśmy w ramach budżetu, który posiadamy, administrować miastem, ale czy nas to interesuje? No chyba nie. Mieszkańcy oczekują od nas decyzji, inwestycji, poprawienia jakości życia. I tak jak zauważyła Pani Przewodnicząca, jak Państwo doskonale wiecie, jesteśmy zaangażowani w wiele programów i projektów, które wymagają wkładów własnych. Nad poziomem zadłużenia, nad bezpieczeństwem zadłużenia miasta, nad groźbą, nie wiem, już nie chcę mówić w ten sposób, ewentualnego bankructwa czuwa Pani Skarbnik, Pani Barbara Grębowiec.
Także myślę, że jesteśmy jeszcze w tym bezpiecznym miejscu, kiedy możemy i myślę, że należy, yy, musimy wręcz inwestować w rozwój miasta, korzystać z tych programów, które są dostępne, a też dobrze Państwo wiecie, że pojawiają się następne. Chyba nie ma samorządu, albo jest ich niewiele, które są niezadłużone. Myślę, że tak jak tutaj siedzimy na tej sali, niewielu z nas jest takich, który, którzy nie mają kredytu. Żyjemy na kredyt, zaciągamy zobowiązania, analizujemy, sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie spłacić. Po to zaciągamy, żeby się rozwijać, myślę, i prywatnie, i podobnie można spojrzeć na miasto. Także oczywiście miasto jest zadłużone, ale myślę, że ten dług jest bezpieczny. Bierzemy udział w programach, owszem, wkład własny, który musimy ponieść, zmienia się. I też Państwo dobrze wiecie, że co innego było planowane w kosztorysach z roku dwa tysiące piętnastego, dzisiaj mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty i te ceny na rynku inwestycyjnym mocno się zmieniają. Na szczęście udaje się rozstrzygnąć niektóre przetargi i ta tendencja jest, myślę, dobra i trzymajmy mocno kciuki, żeby udawało nam się inwestować słusznie, odpowiednio w takie programy, które naprawdę będą służyć miastu.
Paweł Niedźwiedź, wiceburmistrz Sandomierza, dodał, że kwestia zadłużania się samorządów to problem ogólnopolski. W trakcie sesji radni obradowali również nad innymi ważnymi sprawami, podjęli między innymi uchwałę w sprawie ustalenia sieci publicznych szkół podstawowych oraz określili granicę obwodu takich szkół od pierwszego września. Zdecydowali także o uchwaleniu regulaminu wynagradzania nauczycieli. Radni przyjęli bieżące zmiany w budżecie. Sesję zakończyła informacja burmistrza oraz przewodniczącego Rady Miejskiej o aktualnych działaniach oraz komunikaty i wolne wnioski.